Tym skokiem.
Popatrzeć na długość nart.
Głęboko w oczy sobie spojrzeć. No niewiarygodna sytuacja. Norwegia i Słowenia.
Tak, Norwegia, Słowenia, Austria, Japonia, Niemcy, Rosja, Polska na miejscu siódmym. Strata no, ponad 10 punktów, 10,6 do Rosji. No ale tutaj Jewgenij Klimow kontra Dawid Kubacki. W pierwszej serii Jewgenij Klimow 87, Dawid Kubacki 94, a więc tutaj różnica była 7 punktów razy 2, 14. No więc niewykluczone, że przesuniemy się na to szóste miejsce po skoku Dawida Kubackiego. Na razie dwie nacje na prowadzeniu. A to ci ciekawostka.
Psikus, <laughs> można powiedzieć. No ale bywały i takie drużynówki, że jedna drużyna przegrywała z drugą o 0,1 punktu. Przypominamy sobie igrzyska w Salt Lake City chociażby 2002 rok. Szkoda tego skoku Kamili Karpiel. Dawid będzie miał co odrabiać. Z jednej strony tak, oczywiście zgadzam się z tym, co mówisz, że mamy wiele jeszcze do zrobienia w żeńskich skokach. Z drugiej strony te dziewczyny już są oskakane w zawodach najwyższej rangi. Kinga Rajda przecież minionej zimy nawet na szóstym miejscu w zawodach Pucharu Świata. Teraz nawet nie łapie się do drużyny. Kamila też już parę sukcesów na koncie ma, chociażby w niższych kategoriach, chciałem powiedzieć wiekowych, ale w niższych ligach FIS. Więc to już są zawodniczki z pewnością wiekowo gotowe do tego, żeby rywalizować na lepszym poziomie. I pytanie, w którym momencie miniemy te granice taryfy ulgowej, być może jeszcze po tym sezonie. Liczyłem, że to będzie ta zima. Valentin Foubert, 88,5 metra w pierwszej kolejce. To była bardzo dobra próba początkującego Francuza. Teraz też nieźle wyszedł z progu, ale zgaszony, przybity do zeskoku. Tutaj nie dało się odlecieć z 14. platformy, czyli jedną wyżej nawet niż w pierwszej kolejce dla tej grupy. 80,5 metra. No, żeby wyjść na prowadzenie, to potrzebował 105 metrów.
Ale tak
Też no właściwie na tej skoczni realne, ale nie w przypadku Francuza.
Po trzech grupach ex aequo na pierwszym miejscu Norwegia i Słowenia. Pojedynek Žiga Jelar, Halvor Egner Granerud. No tutaj faworyt nasuwa się natychmiast i od razu. 11 pucharowych zwycięstw Halvora Egnera Granerud.
Słuchaj, ale on był 29 wczoraj, to jakiś amator.
Tak, <laughs> oczywiście. No, szanowni państwo, to po dyskwalifikacji my sobie tak tutaj żartujemy. Ale tymczasem Dawid Kubacki.
Żartujemy.
I tutaj już sprawy bierzemy bardzo, bardzo poważnie, bowiem wypadałoby odrobić te straty. Andrzej Zapotoczny tam widzieliśmy stał. Kamil Stoch i mocno teraz, tak jakby troszeczkę załamany w biodrach, ale znakomita odległość. Brawo! Przypomnijmy, jak to było, 95 metrów Dawida Kubackiego, a więc metr dalej niż to, co oglądaliśmy w jego wykonaniu podczas pierwszej serii.
Przeskoczył nad warunkami jakby.
Tak, wyszedł. Proszę zobaczyć, że nie położył się gwałtownie na nartach. On zostawił tej przestrzeni między nartami, a jak gdyby tułowiem zdecydowanie więcej. Dlatego też zawahałem się, patrząc na skok Dawida. Kamila Karpiel bije brawo. Cała nasza reprezentacja zgromadziła się przy zeskoku skoczni w Rasnovie. Odjęte 1,6 punktu. No i w tym momencie oczywiście obejmujemy prowadzenie. Kamil Stoch, Dawid Kubacki, zadanie wykonane.
Teraz zobaczymy, jak odpowie ten rosyjski banita. Adrian Dworakowski informował, że w ostatnim czasie nie dojechał na zgrupowanie, zmienił trenera na... Teraz zobaczymy, jak odpowie ten rosyjski banita. Adrian Dworakowski informował, że w ostatnim czasie nie dojechał na zgrupowanie, zmienił trenera na... Starczy na Polskę. No, myślałem, że to będzie próba na bliżej niż 90 metr, ale tutaj 92 metry. Chyba jeden z najlepszych skoków Klimowa od dawna, szczególnie w tych warunkach, no bo oczywiście tutaj mówimy o drobnych tylko ruchach powietrza. 1,4 punktu odjęte od noty będzie miał Klimow. Natomiast to nie powinno nic zmienić i Rosjanie przed nami o 18, o 4,3 punktu.
Nie, o 4,3 punktu.
Czyli 2 metry.
Tak, Dawid Kubacki odrobił oczywiście 6 punktów samą odległością. No i też miał ciut lepsze noty od Jewgenija Klimowa. No ale Rosjanie przed nami o 4,3 punktu. Niemcy, Karl Geiger. W pierwszej serii 91 metrów. Po pierwszej serii Niemcy byli na piątym miejscu. Potrzebuje tutaj 88,5 metra. Oczywiście skacze daleko w pobliżu tej drugiej czerwonej linii oznaczającej wielkość skoczni. A to jest 97 metrów. Troszeczkę zabrakło do tego, by HS osiągnąć. 96 metrów w wykonaniu Karla Geigera to jest 5 metrów dalej niż w pierwszej serii.
To jest dla mnie niewiarygodne, jak ten gość się tutaj odnajduje. Przecież dwa razy wygrywał letnie Grand Prix. Stawał tutaj na podium w Pucharze Świata. Teraz pierwsze podium po dłuższym kryzysie, prawda? Które wprawdzie trochę mu Granerud załatwił. A raczej Sepp Gratzer, ale...
<laughs> No, raczej no, kontrola sprzętowa. Tu wszystko musi być dobrze. Niemcy w tym momencie na pierwszym miejscu o 14,6 punktów przed Rosją, o 18,9 przed reprezentacją Polski.
Chociaż przyznasz, że te kontrole wzmożone w tej chwili Seppa Gratzera i ta praca FIS co roku przed imprezą mistrzowską mamy takie grożenie palcem i informacje. Kontrolujemy was, sprawdzamy. Sprawdzamy też, jak skoczy Ryoyu Kobayashi.
Wysoko nad zeskokiem leci, pięknie ląduje. Ja nie mam wątpliwości, że to jest czarny koń Mistrzostw Świata. W trzeciej serii w naszym programie na YouTubie mówiliśmy z tygodnia na tydzień. On odkręci, on będzie w wielkiej formie na mistrzostwa, bo ma tam coś do udowodnienia. Aż w końcu powiedzieliśmy w Zakopanem, że chyba już z tego Kobayashiego w tym sezonie nic nie będzie. I co? I wygrał.
A tu tymczasem, tak, teraz skacze pięknie, teraz skacze daleko, 96 metrów, 5 metrów Ryoyu Kobayashi.
Teraz skacze pięknie.
2 metry dalej niż w pierwszej serii, 94-96. Znakomite odległości uzyskane przez Japończyka i Japonia w tym momencie na prowadzeniu. Czy Japonia stanie na podium? To jest pytanie. Ex aequo, przypomnijmy, Słowenia i Norwegia i Austria na miejscu trzecim. I za moment będziemy oglądać skok Manuela Fettnera. No i trudne zadanie przed Manuelem Fettnerem, bowiem by wyprzedzić Japonię, musi skoczyć, widzą Państwo, co najmniej 93,5, 94 metry i skacze dobrze. On jest Nie, no on w tym momencie gdzieś zaplecze tak naprawdę tego pierwszego składu.
Nieobliczalny chłopak.
94 metry Manuela Fettnera. Jeden punkt dodany za warunki. Noty od sędziów po 18,5, 18 punktów.
Przecież to jest skoczek, który się nawet nie mieści w składach austriackich na ten sezon.
Potrzebował, pokazuje komputer 83,5 punktu przy notach wszystkich sędziów po 18. On tutaj dostał wyższe noty po 18,5, a więc może to oznaczać, że Austria wyprzedzi Japonię i Austriacy będą na podium dzisiejszego konkursu. Cała czwórka, wszyscy patrzą i teraz 928 to nota Japończyków, a nota Austriaków jest wyższa, 924,6 o 3,8 punktu, a więc Austria na podium dzisiejszego konkursu, a kto wygra?
No to jest pytanie. Zaczynamy wielką batalię. Žiga Jelar kontra Halvor Egner Granerud. Po 7 skokach identyczna nota. Oczywiście na skoczni 90-metrowej to trochę łatwiejsze, a z drugiej strony mówimy o świecie przeliczników, o świecie zmienianych belek. Popatrzmy. Na papierze oczywiście więcej do powiedzenia ma Granerud, zanim stoją cyfry. I chyba... No jeśli Granerud tutaj nie spartaczy maksymalnie, to Norwegowie mogą się już pomalutku, po cichu cieszyć z wygranej 87 metrów. Liczyłem na więcej, prawdę mówiąc, i to nie dlatego, żebym sympatyzował ze Słoweńcami w jakikolwiek sposób, ale liczyłem na po prostu większe emocje. Pytanie też, czy Słoweńcom Tak jest, wystarczyło. Pierwsze miejsce w tej chwili, czyli najgorzej na drugiej pozycji.
Oni mieli ogromną przewagę, dlatego już o 20,7 punktu, widzisz, wyprzedzili Austrię. Słowenia oczywiście na podium, Słowenia na, wydaje mi się, że drugim miejscu, ale nie dzielmy jeszcze skóry na żywym niedźwiedziu, bowiem pozostał Halvor Egner Granerud. 97 metrów podczas pierwszego skoku. On teraz powinien by skoczyć do zwycięstwa, wystarczy 86,5. Mając na uwagę formę, w jakiej jest Norweg, no to dla niego nic trudnego. Proszę popatrzeć.
Oho!
Bez dyskusji nie pozostawił najmniejszych wątpliwości, że to Norwegia w dzisiejszym konkursie drużyn mieszanych jest najlepsza. A więc Maren Lundby, Daniel Andre Tande, Silje Opseth i Halvor Egner Granerud. Oni wygrywają. No i mi się wydaje, że z ogromną przewagą. 87 metrów Žiga Jelar, 96,5 metra Halvor Egner Granerud, a więc 18 punktów dołożył Jelarowi samą odległością.
No Jelar najsłabsze ogniwo dzisiaj w słoweńskiej drużynie, wystawiony do czwartej kolejki, to też zaskoczenie, no ale przecież Słoweńcy wystąpią w Oberstdorfie w zupełnie innym składzie. Tam będą bracia Prevc, tam będzie przede wszystkim Anže Lanišek, który się świetnie spisuje, Bor Pavlovčič. Myślę, że to, co dzisiaj zobaczyliśmy, teraz jeszcze raz Norwegowie na naszym ekranie, to, co dzisiaj zobaczyliśmy, jest świetnym przedsmakiem tego, co będzie się działo na Mistrzostwach Świata.
Tak, o 23,4 punktów Norwegia wyprzedziła Słowenię, o 44,1 będącą na trzecim miejscu Austrię. Walka Austriaków i Japończyków o to trzecie miejsce zakończona zwycięstwem Austriaków. Także niewielką różnicą, bowiem to jest 3,8 punktu, a biało-czerwoni kończą rywalizację na miejscu siódmym.
Sebastianie, to co? Nota szkolna dla naszej kadry, twoim zdaniem?
Jeżeli chodzi o naszą kadrę, ja bym ocenił
Nowa trochę zyskać pewności siebie, sprawdzić się na 90 przed konkursami oczywiście o śnieżynki FIS. Jeżeli chodzi o panie, jestem delikatnie rozczarowany poziomem nawet nie Kamili Karpiel, tylko Kingi Rajdy, że jej zabrakło w tym konkursie. Ma wielką pracę do wykonania.